Witam, dzień dobry, cześć. Witam Was w pierwszym odcinku mojego autorskiego podcastu o nazwie Moim Zdaniem, ponieważ moim zdaniem warto się wypowiadać. A z racji, że warto się wypowiadać, wypowiem się dzisiaj na nie jeden, a sześć tematów, które w ostatnim tygodniu w jakimś tam właśnie stopniu mnie zaintrygowały, czy też właśnie chciałem do nich nawiązać. Zacznijmy od tematu tak naprawdę tego, że Polacy są w czołówce krajów najbardziej piracących na świecie. Ostatnio właśnie robiono typowe statystyczne właśnie badania na temat tego, w którym kraju najwięcej się piraci. No i jak się okazało, właśnie organizacja MUSO, która wykorzystywała dane z ponad dwustu milionów urządzeń i prawie dwudziestu trzech tysięcy pirackich stron, zrobiła mały research, no i okazało się, że Polska jest dziewiątym na dziesięć najbardziej, czy krajów, gdzie najwięcej osób po prostu piraci. Dla ciekawości nad nami jest, są Niemcy, Wielka Brytania, Turcja, Francja, Brazylia, Indie, Federacja Rosyjska i Stany Zjednoczone, co moim zdaniem nie jest dobrym, <laughs> no, nie jest to dobrym wynikiem, jednak już tłumaczę, skąd to pochodzi. Jak wiadomo, Polska w latach dziewięćdziesiątych no, była świeżo po tak naprawdę rozpadzie wpływów sowieckich na nasz kraj, no bo no wiadomo, Związek Sowiecki upadł, a bajzel, który tam właśnie po tym ustroju był, musiał być w jakiś tam sposób porozkładany, przez co w Polsce nie istniało nic takiego, to zresztą w Rosji do tej pory prawdopodobnie nie istnieje tak mocno, jak prawa autorskie. Prawa autorskie wiadomo, no może w Rosji istnieją, aczkolwiek jeżeli chodzi już o twórców muzyki, no niestety tego, czegoś takiego nie ma. A w Polsce nie było właśnie czegoś takiego jak prawa autorskie do produktów komputerowych, przez co na różnych bazarach można było kupić dyskietki do N E S-ów, znaczy się w Polsce Pegasusów, czy różnych konsol tego typu jak Amiga czy Commodore, za tak naprawdę grosze i często właśnie rynek się zepsuł w Polsce i firmy takie jak Nintendo czy firmy takie jak Sega po prostu uznały, że nie będą wchodziły do naszego kraju, a dlatego też rynek w jakiś tam sposób zmonopolizowały sobie komputery, a potem do duopolu dołączyło się Sony ze własnym PlayStation, najpierw jedynką, potem dwójką, no i następnie do całego układu dołączył Microsoft, przez co sytuacja była na tyle specyficzna, że jak na całym świecie jest trójka gigantów, gdzie Nintendo jest jednym z większych firm, tak w Polsce Nintendo można powiedzieć, że jeżeli chodzi o statystyki rynku, ma śladowe ilości własnych udziałów. Co jest w sumie ciekawe, ponieważ samo Nintendo moim zdaniem robi bardzo ciekawe gry i bardzo ciekawe konsole i dopiero tak naprawdę Nintendo Switch ma w ogóle możliwość przebić się do świadomości ludzi w naszym kraju jako konsola Nintendo, jako Super Mario, jako Zelda, jako masa tytułów, a wszystkie wcześniejsze twory jak Wii czy trzy D S, no niestety, ale są tylko w świadomości osób, które zajmują się grami, ewentualnie są fanami tego obozu.
Drugim tematem jest dosyć archaiczna sprawa, to znaczy, czy archaiczna, może nie archaiczna, może trochę chaotyczna, może po prostu ironiczna. Kwestia tego, że Facebook postanowił w jakiś tam sposób właśnie certyfikować dziennikarzy. No bo wiadomo, ostatnio była dosyć głośna afera z właśnie fałszywymi wiadomościami i Facebook uznał, że nauczy dziennikarzy tworzyć media, czy tworzyć te rzeczy dobrze, po prostu będzie wydawał certyfikaty dla osób, które od tej pory będą po prostu z góry certyfikowani jako osoby, które są dziennikarzami, których treści nie są fałszywymi mediami, a jak się okazało, cała ta praca nad dziennikarzami, która miała w jakiś sposób pokazać wartości, czy pokazać to, w jakim kierunku powinno iść dziennikarstwo, jest po prostu nauczeniem ich korzystać z narzędzi Facebooka, takich jak Facebook trzysta sześćdziesiąt. Tak. Brawo, Mark. Jeżeli według Ciebie rzetelne dziennikarstwo to, nie wiem, wykorzystywanie Twoich mechanizmów, no to nie dziwię się, że w sumie wszyscy po Tobie jadą. No ale cóż, w Polsce lubimy, lubimy w jakimś tam stopniu bajki i kabaret, więc przejdźmy do kolejnego tematu. Przeglądarka Chrome w Polsce będzie miała, w Polsce na świecie będzie miała wbudowanego adblocka. Temat jest ciekawy, ponieważ wiadomo, Google przecież tworzy jeden z największych na świecie mechanizmów reklamowych, więc jak to będzie działało? Działać to będzie w ten sposób, że po prostu będą filtry reklam, które są dobre i reklam, które są złe. Brzmi to całkiem ciekawie, prawda? Wielki Bati te sprawy, no ale nie do końca. Można powiedzieć, że w sieci w tej chwili jest masa mechanizmów reklamowych i niektóre z nich są mniej lub bardziej toksyczne. Wiadomo, jedne osoby korzystają z adblocka, inne nie. A trzeci piszą na dużych portalach, mówią, że tego nie robią, krytykują to, a koniec końców lub przepraszam, w narzędziach mają właśnie uruchomionego adblocka czy jakiegoś AdGuarda. No ale do rzeczy. No, to ma działać w taki sposób w tej chwili, że po prostu te reklamy bardziej toksyczne, które mogą być zawirusowane, czy, czy też te reklamy, które w jakiś tam sposób będą negatywnie działające, czy na komputer, czy no generalnie będą fałszywymi treściami, jak na przykład kopie Facebooka, czy kopie banków mają być automatycznie blokowane i mają być zgłaszane do właśnie bazy, która będzie to tym się właśnie zajmowała. Brzmi to całkiem ciekawie, jestem ciekawy, kiedy to wprowadzą, ale można powiedzieć, że to też w sumie jest taki mały cios w Operę, która ostatnim czasem właśnie za sprawą tego wbudowanego adblocka zyskała troszeczkę większe udziały na rynku. A oprócz tego, no sam nie wiem, co tak naprawdę w tym kierunku mogę powiedzieć. No, po pierwsze, no, reklamy nie są niczym złym, jeżeli są robione dobrze, dlatego też jeżeli ktoś odgórnie będzie narzucał to, jak te reklamy mają wyglądać, to przebywanie w sieci będzie trochę przyjemniejsze. Ale z drugiej strony rodzi nam się tutaj kolejny monopol, no ponieważ no wiadomo, jeżeli wszystko będzie krojone pod jakieś tam potrzeby jednej firmy czy dwóch firm, które rządzą rynkiem, to jak te rynki, jak te firmy mają ten rynek stracić? Jak ma się pojawić konkurencja? Nie pojawi się.
Dlatego też Google cały czas rządzi na Androidzie i myślę, że to się szybko nie zmieni. Apple ma swoją niszę z Macami i z iOS-em, czyli z iPhone'ami, z iPadami i to też się szybko nie zmieni. A Microsoft rządzi P C-tami i to też się szybko nie zmieni, bo te wszystkie firmy przyzwyczaiły swoich użytkowników do pewnych ryz i z tych ryz nie chcą, żeby w ogóle rynek w jakimkolwiek stopniu mógł wylecieć, więc jeżeli spróbuje pójść dalej, zostanie ścięty. Ba, taką sytuacją jest sytuacja Fitbita oraz Pebble, które przecież zostało przejęte przez Fitbita tylko dlatego, żeby te produkty wygasić, bo to zagrażało rynkowi, a przede wszystkim zagrażało interesom Fitbita. Więc cóż, ucięto i temat się skończył. Kolejnym tematem jest nawiązanie do poprzedniego, czyli Microsoftu i to w sumie ciekawa wiadomość, że Microsoft ostatnio do właśnie swojego sklepu, oficjalnego sklepu w Ameryce oraz oficjalnego sklepu w Chinach umieścił dwa produkty, które pracują pod kontrolą Androida. Jest to Xiaomi Mi pięć oraz Samsung Galaxy S osiem w wersji właśnie Microsoftu. Obydwa te urządzenia oczywiście pracują pod kontrolą Androida z właśnie autorskimi rozwiązaniami Samsunga oraz Xiaomi, ale co ciekawe właśnie mają do tego masę aplikacji Microsoftu. Oczywiście Microsoft kombinował już w tym kierunku z Samsungiem przy okazji właśnie premiery S siedem, no ale co jest właśnie jeszcze ciekawsze, w jakimś stopniu to pokazuje, że Microsoft naprawdę postanowił na chwilę obecną przynajmniej poświęcić rynek mobilny, żeby zdobyć władzę na właśnie rynku za pomocą innych firm, które w końcu robią dobre telefony, więc skoro te telefony są popularne, jak na przykład w tej chwili Samsung jest niezmiernie popularny w Polsce, dlaczego nie wrzucić tu wszystkich właśnie usług Microsoftu, nawet do normalnych urządzeń, żeby to miało ręce i nogi, a ludzie mogli się zaszczepić tym. Właśnie, nikt temu nie broni, więc tak robią. A jeżeli w ogóle mówimy też o takich właśnie rozgrywkach na tle monopolów, ostatnio głośną aferą było to, że po prostu Google w Rosji przegrało dosyć głośny spór sądowy na tle właśnie ich zagrywek monopolistycznych i wykorzystywania swojej pozycji, przez co w tej chwili prawdopodobnie w Rosji telefony, które będą się pojawiały na rynku, będą, nie będą miały w ogóle usług Google'a, bo będzie właśnie możliwość wykorzystania innych, czy usług innych właśnie usługodawców. No i przede wszystkim właśnie takim priorytetem będzie w tej chwili Yandex, czyli wiadomo rosyjski odpowiednik nie tyle może Google'a, co właśnie internetu całego, no bo wiadomo, jak my na, właśnie na zachodzie bardziej za internet uznajemy Google i wszystkie usługi od Google, tak w Rosji właśnie tą paletkę ma Yandex. No i właśnie będzie taka możliwość, że urządzenia, które trafiają do Rosji, będą miały predefiniowane wszystkie aplikacje dotyczące właśnie ich rynku, czyli Yandexu, a Google, no cóż, to troszeczkę może ich zaboleć. Zresztą wiecie, no w Chinach sytuacja wygląda całkiem podobnie, jeżeli chodzi o Google'a, a i tak postanowili coś w tej materii zrobić, ponieważ się dogadują z tamtejszym największym gigantem, jeżeli chodzi o wyszukiwarki, żeby jednak te usługi Google w jakiś tam sposób pojawiły się u nich, tylko że w trochę inny sposób.
Ekspansja moim zdaniem nie jest niczym złym, tylko z drugiej strony no, cały czas mam dziwne wrażenie, takie nieodparte wrażenie, że coś na tym rynku za jakiś czas się takiego może zdarzyć niezbyt przyjemnego, ponieważ no wiadomo, jeżeli jest jakiś monopolista, to powinno się z nim walczyć. Ale z drugiej strony, jeżeli ten monopolista jest monopolistą, ponieważ jest najlepszy, to co w nim jest złego? Nic. Dlatego też powinien być cały czas najlepszy, aczkolwiek jeżeli stara się w nieczysty sposób właśnie tym zagry- te zagrywkami różnymi swoją pozycję budować, no to niezbyt dobrze wygląda. Co najpewniej pamięta Microsoft ze swoim pakietem Microsoft Office, ale to już historia na inny odcinek. Kolejnym moim zdaniem ciekawym tematem jest to, że Microsoft, jak dobrze wiemy, w ostatnim czasie wchłonął wiele dużych projektów. Kupił Wunderlista, kupił właśnie Sun, yy, ojejku, nie pamiętam jak się tylko nazywał ten kalendarz, Sunrise prawdopodobnie. No i w każdym razie kupili parę aplikacji, jednak te aplikacje w większym stopniu nie były właśnie ingerowane do tego swojego ekosystemu. Potem z czasem okazało się, że kalendarz Outlook zyskał parę opcji właśnie Sunrise'a, przez co było w sumie bardzo dobrą opcją, aczkolwiek, no wiadomo, wykastrowano go z wielu rozsądnych aplikacji czy tam usług alternatywnych właśnie przedstawicieli od Microsoftu, jeżeli chodzi o obozy i ekosystemy. No ale cóż, wiadomo, Microsoft płaci, Microsoft wymaga, więc integrowano to. No i dzisiaj można powiedzieć, że Outlook jest jednym z najlepszych klientów pocztowych na świecie. W tej chwili właśnie coś się zmieniło. Microsoft przedstawił wczesną betę, może nawet jeszcze późną alfę swojej aplikacji do To Do. Nazywa się to dosłownie Microsoft To Do i jeżeli chodzi o sam wygląd, przypomina niesamowicie tak naprawdę Wunderlistę w aplikacji właśnie Windows Universal Platform. No oczywiście na iPhone'ie widać już różnicę i najciekawszą funkcją jest właśnie sugerowanie tego, co danego dnia możemy zrobić na podstawie wszystkich naszych właśnie rzeczy do zrobienia. A oprócz tego no, ma fajny mechanizm właśnie dnia dzisiejszego, gdzie możemy sobie ustalić, co, jak i gdzie, no oraz kiedy powinniśmy wykonywać w ciągu dnia, żeby pracować bardziej efektywnie. Jestem ciekawy, na jakich mechanizmach to działa, chociaż wydaje mi się, że po prostu w jakiś tam sposób jest to losowo wybierane, póki co przynajmniej. Aczkolwiek bardzo mi się to podoba, ponieważ Microsoft To Do ma mieć wsparcie między innymi aplikacji yy, Outlook właśnie z Office'em, przez co no widać, że ten ekosystem bardziej się zacieśla, a oprócz tego, jeżeli właśnie to jest aplikacja To Do i będzie zintegrowana bardzo mocno z Outlookiem, to użytkownicy Maców, którzy korzystają z aplikacji tak naprawdę Microsoftu, albo właśnie z ekosystemu Microsoftu, będą mogli właśnie systemowe zadania podpiąć do tej aplikacji. Ba, nawet na iPhone'ach będzie to możliwe, więc moim zdaniem nie jest to wcale zła decyzja. No i wiadomo, temat ostatni, czyli chmury. Wiadomo, ludzie się boją chmur. Nie wiem dlaczego. Znaczy wiadomo, to są też kwestie bezpieczeństwa. Ludzie boją się tego, że ich dane zostaną w jakiś tam sposób przechwycone, czy w jakiś tam sposób właśnie to będzie narażone na wycieki, jak było między innymi z ostatnim głośną porno aferą przecież gwiazd, celebrytów z Hollywood. Tylko że widzicie, problem jest taki, że chmury są bezpieczne.
Problem jest taki też, że ludzie nie wiedzą tego, ponieważ zauważyli dosyć głośną aferę z wyciekami i uznają, że nie chcą, nie będą tego robili, ich prywatność jest zarażona. Problem jest w tym, największy problem z tych wszystkich, że ludzie, korzystając z usług internetowych, nie zabezpieczają dobrze swoich kont, swoich haseł. Często używają beznadziejnych, prostych, pojedynczych haseł, które bardzo łatwo złamać dowolnymi właśnie keyloggerami i nie używają podwójnej weryfikacji, bo uznają, że a, bo to dłużej czasu zajmuje, zajmuje, przez co no nie chce nam się. Z takim przykładem spotkałem się nieraz i to jest dla mnie cholernie głupota, ponieważ no nie ukrywajmy, jeżeli ktoś zgadnie swojego maila na Facebooku i użyje keyloggera, w końcu się dostanie na twoje konto mailowe, czy tam na swoje facebookowe i jest w stanie zrobić wszystko. A jeżeli ty masz w telefonie oprócz tego weryfikację, więc musi potwierdzić kod, który przyszedł telefon, to liczba tych prób jest ograniczona, jest to o wiele cięższe do wykonania tak naprawdę, więc koniec końców wykorzystywanie podwójnej weryfikacji ma jak najbardziej sens. Oprócz tego właśnie konta Google'a czy Microsoftu oraz Apple, zależy z jakiego ekosystemu korzystamy, powinny być najsilniej chronione. A jeżeli to jest zrobione, jeżeli nasze konta są bezpieczne, to nie powinno być żadnych żadnych możliwości w ogóle wycieku tych danych oraz, no bo wiadomo, te firmy jednak wkładają gro, ogrom pieniędzy w to, żeby właśnie te wszystkie usługi były szczelne i są, bo w ostatnim czasie nie było większej afery z wyciekiem Outlooka, czy z Outlooka, z OneDrive'a, z Google Drive'a, czy właśnie z iClouda. Dlaczego? Ponieważ ludzie dbają o swoje bezpieczeństwo i to jest najważniejsze. A te firmy na tym zarabiają grube pieniądze, bo jeżeli korporacje, które wydają miliony złotych tak naprawdę na gigantyczne przestrzenie chmurowe, by w tej chwili zobaczyły, że był jakiś groźny wyciek, uciekłyby. A to jest chleb dla Microsoftu i chleb dla Google'a. Nie ukrywajmy tego. Więc wracając do tematu. Nie wiem, dlaczego ludzie boją się chmur, ale wiem jedno, powinni się przestać chmur bać, ponieważ chmury same w sobie nie są złe. Oprócz tego są bardzo wygodnie zintegrowane czy z Androidem, czy z Macami, iPhone'ami, iPadami, czy też z komputerami z Windowsem dziesięć, więc jeżeli korzystacie z chmur albo nie korzystacie, to spróbujcie, bo to jest naprawdę wygodna sprawa. Ba! Macie telefon? Automatycznie macie dane w chmurze, więc nie macie problemu. Kupicie telefon, możecie na komputerze to czytać albo na innym telefonie, więc to nie jest nic złego. Pytanie brzmi, na ile po prostu ufacie technologii, bo nie wiem, czy wiecie, ale technologia jest wszędzie i nie da się od niej odciąć. Nawet jeżeli wam się wydaje, że się odcinacie od technologii, to technologia jest cały czas obok was. Więc zamiast nawoływać linuxowej propagandy i starać się w jakiś tam sposób odciąć się od świata, warto po prostu się otworzyć, ponieważ faktycznie jesteśmy monitorowani z każdej strony. Z każdej strony jesteśmy po prostu w wszelki sposób weryfikowani. Jesteśmy, nasze dane są przetrzymywane na serwerach Google'a, Microsoftu i wielu organizacji. Może nawet N S A, chociaż w sumie no, uznajmy, że statystycznie, aczkolwiek dopóki nie staniemy się zainteresowani do tych firm, to w żaden sposób tego nie mogą wykorzystać. Oczywiście sprzedają naszych treści do reklam, bo wiecie, śmieszy mnie to, że na przykład ostatnio szukałem dongla do pada do Xboxa Ponieważ no, chciałem sobie kupić, żeby grać na komputerze bezprzewodowo, a potem przez dwa tygodnie miałem po prostu wyświetlanie to w reklamach. A następnie zarejestrowałem konto na pracuj kropka p l i również te reklamy mnie nękały, bo to tak działa. To są reklamy. Ale poza reklamami nasze dane są naszymi danymi. Jak powiedziałem, to jest interes firmy. A więc jeżeli to stracą, to będzie kiepsko. Ba. Nie wiem, czy pamiętacie tą głośną sprawę z N S A, właśnie z Organizacją Bezpieczeństwa Amerykańskiego, kiedy właśnie wyciekło, że Microsoft jest jedną z firm, która wspierała N S A i automatycznie ta firma z-, zaczęła robić pozwy sądowe i po prostu odcinać się od tego gata. Dlaczego? To był ich interes, więc nie gadajmy głupot, że to nie jest bezpieczne, tylko zadbajmy o swoje bezpieczeństwo przy korzystaniu z tego. A więc zabezpieczmy się dobrze. Do usłyszenia.